24 pytania. Rozmowa poranka.
Wicerzecznik Prawa i Sprawiedliwości, poseł na Sejm Radosław Fogiel. Dzień dobry, panie pośle, dzień dobry, panie rzeczniku.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich państwa.
Z wiedzy o telewizji kolega mnie przed chwileczką egzaminował, natomiast ja pana...
Współczułem, też bym nie wiedział.
No tak, no też bym nie wiedział, bo nie oglądam tego typu programów, przepraszam najmocniej, ja żyję informacjami. A propos informacji, 4 lata temu w takich miejscowościach to kolega Frontczak był uprzejmy pominąć, zajął się jakimiś programami takimi show, reality do tego. 4 lata temu, w roku 2017 dokładnie, w Białymstoku, Lublinie, Rzeszowie odbyły się pierwsze w historii Wojsk Obrony Terytorialnej przysięgi wojskowe. Warto było te formacje powoływać?
Myślę, że dzisiaj już nikt nie powinien mieć co do tego wątpliwości, bo pamiętamy krytykę, często bardzo niewybredne ataki na żołnierzy WOT, którzy wówczas zdecydowali się na ten rodzaj służby. Pamiętamy próbę ośmieszania tych wojsk. Myślę, że dzisiaj, zwłaszcza w czasie pandemii, kiedy widzimy, jaką wielką pomocą i wsparciem są dla obywateli i dla państwa. Widzimy ich przecież w szpitalach tymczasowych, widzimy ich w punktach szczepień. Myślę, że już nikt nie powinien mieć wątpliwości co do tego, że Wojska Obrony Terytorialnej doskonale spełniają swoją rolę. To jest rola, oczywiście dlatego został powołany osobny rodzaj wojsk. To jest rola nieco inna niż żołnierze służby
Zawodowej, zawodowej.
niż zawodowej, tak.
Ja wiem, jak słyszę żołnierze służby, to od razu mam na myśli zasadniczej. Nie ma takiej służby, ona jest zawieszona.
Tak, stąd moje chwilowe wahanie. To jest rola wspierająca. To wielokrotnie zresztą o tym mówiliśmy. WOT został powołany nieco na wzór amerykańskiej Gwardii Narodowej. To też są ludzie, z których pomocy się korzysta w sytuacjach również kryzysowych, ale widząc też coraz lepsze wyszkolenie żołnierzy, widząc to, że coraz więcej osób się garnie do WOT, jestem spokojny o przyszłość tej formacji i o nasze bezpieczeństwo.
A jest pan spokojny, jeśli chodzi o przyszłość Zjednoczonej Prawicy?
Ja zazwyczaj jestem w ogóle spokojnym człowiekiem, ale
No to w porządku, to ja panu podniosę ciśnienie w takim razie. Kolejne głosowanie w Sejmie przegrane przez Zjednoczoną Prawicę.
faktycznie wczoraj wśród kilkudziesięciu głosowań było jedno takie, w którym poprawka Senatu została przyjęta przez Sejm. Nie znam jeszcze szczegółów, co kierowało częścią kolegów.
No to szczegóły są takie, że 11 posłów Porozumienia zagłosowało przeciwko PiS-owi i przeciwko projektowi, który był złożony wcześniej w Sejmie. Dotyczy on funduszu gwarancyjnego dotyczącego deweloperów, czyli upraszczając rzecz, jeżeli deweloper na przykład weźmie od ludzi kasę i nie wybuduje tego, co powinien wybudować, ludzie zostają bez kasy, No a deweloper ma wspomnienia, tak? Żeby nie powiedzieć inaczej.
Dokładnie, cała ustawa dotyczy funduszu gwarancyjnego, czegoś na wzór funduszu gwarancyjnego bankowego, żeby właśnie ta słynna dziura w ziemi, którą niektórzy kupują, tą dziurą nie zostawała, tylko żeby w razie czego móc odzyskać pieniądze. Mówiłem, że nie wiem tylko jeszcze, czego dotyczyła dokładnie ta poprawka i co kolega.
No ta poprawka dotyczyła m.in. procentów, które powinny być odprowadzane z 2% na 1% zostało to zmniejszone przez Senat.
No to tu faktycznie mamy ewidentnie do czynienia z decyzją, która z pewnością jest troszkę bardziej korzystna dla samych deweloperów, a troszkę mniej korzystna dla kupujących. Będziemy pewnie chcieli się dowiedzieć, co kolegami tutaj kierowało i skąd takie priorytety.
Panie pośle, no nie, ja nie wierzę. To ja już czytam w prasie, co kolegami kierowało, a pan poseł jako wicerzecznik PiSu nie wie, co nimi kierowało? No generalnie są przeciwko nowym podatkom, a traktują tę opłatę jako podatek, jako kolejną daninę.
Panie redaktorze, gdybym ja opierał się wyłącznie na tym, co czytam w prasie, z całym szacunkiem dla prasy i wszystkich innych mediów, mógłbym czasami trafiać kulą w płot. Stąd myślę, że rozmowa w ramach Zjednoczonej Prawicy jest tutaj dużo lepszym źródłem informacji.
Z profesorem Maksymowiczem to rozmawialiście, czy nie rozmawialiście?
Ale co do... Pan profesor Maksymowicz podjął swoją decyzję, postanowił najpierw opuścić klub parlamentarny PiS, a teraz, jak wczoraj słyszeliśmy, Porozumienie najwyraźniej uznał Szymona Hołownię za polityka, z którym chciałby wiązać swoje nadzieje. Każdy decyduje o swoim losie, choć muszę przyznać, że przyłączanie się do ruchu politycznego, o którym nic nie wiadomo, nie wiadomo jakie są jego źródła, jakie są jego cele, jaki jest jego program. Jak dobrze wiemy, również dotychczasowi parlamentarzyści, którzy się przyłączyli do Szymona Hołowni, mają zgoła bardzo różne pomysły na życie publiczne. No, przypomina to trochę skok na główkę do basenu bez sprawdzania, czy jest tam woda. Ale tak jak mówię, to jest decyzja pana profesora.
A może właśnie to jest siłą tego ugrupowania Polska 2050 Szymona Hołowni, że są ludzie o różnych pomysłach na Polskę, o różnych pomysłach na siebie. I właśnie na tym będzie Szymon Hołownia bazował.
No być może byłoby to siłą w przypadku rodzinnego spotkania przy stole, gdzie wtedy bez kłótni o politykę można sobie dyskutować na najróżniejsze tematy. Tu się zgadzam, no ale jednak w polityce mam wrażenie i jako Prawo i Sprawiedliwość zawsze staramy się w ten sposób podchodzić. Wiem, że może nie wszyscy tak myślą. Jestem jednak przekonany, że najważniejsze jest program i to, co się Polakom proponuje. No, jeżeli ugrupowanie polityczne nie może samo ze sobą dojść do ładu właśnie.
No dobrze, i ten nowy ład, Polski Ład, jak się panu widzi? Widzi się czy się nie widzi?
O ładzie wspominając, to tylko jednym zdaniem skończę, że jeżeli jakieś ugrupowanie samo ze sobą nie może do ładu dojść i nie wie tak naprawdę, czy uważa, że w prawo czy w lewo,
Panie pośle, pan nie brnie, bo wy chyba w Zjednoczonej Prawicy też ze sobą do ładu i składu dojść nie możecie, skoro tego typu głosowania się zdarzają.
ale mamy... Ale ja mówię o programie, panie redaktorze, mówię o programie, który Zjednoczona Prawica ma. Takim programem jest również Polski Ład. W odróżnieniu od Szymona Hołowni, gdzie jak rozumiem, w referendum będą rozstrzygać, czy iść w prawo, czy w lewo. No, to moim zdaniem nie jest odpowiedzialne prowadzenie polityki.
No, to jest model szwajcarski, wielokrotnie przekazywany przez i promowany przez Pawła Kukiza, z którym w tej chwili próbujecie również jakąś koalicję zadzierzgnąć.
W Szwajcarii jednak w tymże referendum biorą udział wszyscy obywatele, a ruch Szymona Hołowni wygląda na to na razie, że będzie musiał przeprowadzać wewnętrzne referenda w każdej sprawie, bo wszyscy się ze sobą kompletnie nie zgadzają w najrozmaitszych kwestiach.
No, przynajmniej teoretycznie.
Ale zostawmy to na boku. No, Polski Ład jest właśnie programem Zjednoczonej Prawicy na nadchodzące lata. Najpierw na te 2,5 roku, które nam zostały w tej kadencji. No oczywiście, jeżeli Polacy tak zdecydują i uznają, że jest wart dalszej realizacji, to również na lata następne. To jest...
Sondażowo na tym Nowym Ładzie zyskaliście niewątpliwie. Natomiast pytanie, czy gospodarka zyska tak, jakby chcieli autorzy tegoż programu. Ja już panu może powiem i wszystkim naszym słuchaczom, w czym jest rzecz, a mianowicie rzecz jest w tym, że samozatrudnieni już zastanawiają się, co tu zrobić, żeby założyć spółki kapitałowe chociażby.
Ależ nie mam absolutnie i nikt nie ma nic przeciwko, jeżeli duża część, czy jakaś część Polaków zdecyduje się, która jest dzisiaj na samozatrudnieniu, które często było, przecież pamiętamy to wszyscy chyba, spowodowane wypychaniem przez pracodawcę po to, żeby obniżać swoje koszty, a de facto jest umową o pracę i przecież były takie zresztą sytuacje, że sąd pracy stwierdzał, że tak naprawdę był zadzierzgnięty stosunek pracy, ale jeżeli część osób, które pracują dzisiaj w ramach jednoosobowej działalności gospodarczej, zdecyduje się zmienić formułę funkcjonowania na spółki kapitałowe, również tutaj nie ma nic zdrożnego.
No tak, tylko wtedy ten ZUS w takiej wysokości 9-punktowo-procentowej nie będzie odprowadzany, jakbyście chcieli.
Ale spółka kapitałowa ma rozmaite inne uregulowania, które są korzystne.
No na przykład może płacić CIT w wysokości 9%, to jeszcze i podatkowo stracicie na tym. Znaczy, przepraszam, złego określenia używam.
Ale
Stracimy wszyscy na tym.
to jeśli chodzi, to dobrze, zamykając temat spółek, no jest to dopuszczona w Polsce forma działalności i nikt jej zakazywać nie będzie. Ona ma z kolei inne korzyści dla gospodarki. Jeśli chodzi o to, kto zyska, kto straci, to faktycznie budżet państwa zanotuje w związku z tymi obniżkami podatków, które proponujemy w Polskim Ładzie, zanotuje uszczerbek. To prawda, no ale my chcemy, żeby te pieniądze zostały w kieszeniach Polaków i stąd 30 tysięcy kwoty wolnej od podatku, przesunięty drugi próg podatkowy na 120 tysięcy.
Panie rzeczniku, ja tego nowego ładu, żeby była sprawa jasna, nie krytykuję, bo wszelkie inicjatywy idące do tego, żeby było lepiej, mnie się z założenia podobają. Natomiast wie pan, finał będzie taki, że osoby zatrudnione rzeczywiście dziś, płacące te wszystkie składki, które są niejako obligatoryjne, a właściwie są obligatoryjne, będą dalej te pieniądze bulić, natomiast samozatrudnieni, uciekając w spółki kapitałowe, już tego nie będą ponosić tej daniny. Rozumie pan, w tym jest rzecz. Czyli ci, którzy są dzisiaj zatrudnieni na podstawie umów o pracę, i tak, i tak płacić będą. Ci, którzy są samozatrudnieni, tego płacić nie będą. I tak w wielkim skrócie to wygląda.
Pan pozwoli, panie redaktorze, że czas pokaże. Ja jednak jestem przekonany, że również duża część tych, którzy dzisiaj są samozatrudnieni, wróci na umowę o pracę. Również dzięki temu będą mieli możliwość do płatnego urlopu, do zwolnienia lekarskiego, a przede wszystkim również szansę na większą emeryturę, bo dzisiaj wielu tych, którzy pracowali na jednoosobowej działalności gospodarczej, już widzi, że no, przez lata ta optymalizacja podatkowa sprawiła to, że potencjalna emerytura jest niezwykle niska.
Jasne, i tutaj brawo, kibicuję, ale ja jestem zwolennikiem zniesienia trzydziestokrotności, a wy tej trzydziestokrotności znieść nie możecie w żaden sposób, chociaż inicjatywę podejmowaliście.
Powtarzam, była taka propozycja z naszej strony, nie spotkała się ze wsparciem ze strony jednego z koalicjantów, no więc rzeczywistość polityczna jest taka, jaka jest i my ją akceptujemy, ale powiem jeszcze raz,
No to może warto sięgnąć po lewicę, która jednak optowała za tą trzydziestokrotnością.
jeżeli temat wróci do Sejmu, to z pewnością będziemy o nim rozmawiać. Na razie go nie ma.
Panie rzeczniku, ale to tak jeszcze obrazowo zdążymy? Może zdążymy. Tak, żeby nasi słuchacze mieli wyobrażenie, o czym w ogóle rozmawiamy, bo rozmawiamy o składkach, rozmawiamy o podatkach, to się co niektórym zlewa w jedno. Co jest lepiej płacić w wyższej wysokości? Na swoją emeryturę, czy do wspólnego garnka na składkę zdrowotną?
To zależy, według jakiej kategorii lepiej.
No indywidualnej.
Jeśli chodzi...
Indywidualnej, nawet powiedziałbym egoistycznej.
Myślę, że każdy musi sobie to ocenić samemu. To zależy od stanu zdrowia, to zależy od tego, kto ile lat ma jeszcze do emerytury, to zależy od tego, czy ktoś planuje pracować na emeryturze. Warto przy tej okazji wspomnieć, że tutaj w Polskim Ładzie wprowadzamy sytuację, że ktoś, kto osiągnie wiek emerytalny, ale zdecyduje się nie przechodzić na emeryturę, tylko dalej pracować, nie będzie z kolei płacił składki PIT, a emerytura będzie mu narastać. Więc no, nie wydaje mi się, żeby to była kategoria, w której można jasno powiedzieć tak lepiej lub tak gorzej. I emerytura będzie kiedyś dla każdego z nas ważna i funkcjonowanie służby zdrowia jest niezwykle ważne, co pokazała chyba najlepiej pandemia.
No tak, tylko my mamy akurat w naszej naturze to, że szybko zapominamy o rzeczach złych. Radosław Fogiel, wicerzecznik Prawa i Sprawiedliwości, dziękuję panu, dobrego dnia.